Panie burmistrzu, co prawda prace związane z przebudową Placu Wolności w Barwicach już wkroczyły w tą decydującą fazę, ale mało kto pamięta, że cała inwestycja rozpoczęła się już dosyć dawno, bo blisko rok temu.
Rzeczywiście przekazanie placu budowy i nazwijmy wbicie pierwszej łopaty to było trzydziestego siódmego dwa tysiące dwunastego rok. Zaczęliśmy wtedy porządkowanie spra- spraw deszczówki, odcieków, zrynien wszystkich, żeby na plac nie wpływała woda niepotrzebna, nie zalewała nas. I, i wtedy weszły ekipy prowadzące wodkan, nazwijmy.
No i też były takie prace związane no, z taką działalnością ziemną, trochę utrudniającą życie mieszkańców Barwic, no ale nie tak jak teraz.
No rzeczywiście były utrudniające prace, szczególnie na ulicy Szkolnej, gdzie zgasło światło mieszkańców, za co ich teraz mogę tylko przeprosić, ale no niestety, żeby było lepiej, musi być najpierw gorzej troszeczkę taką, taką, ale było tam troszeczkę błota, troszeczkę, no jak po budowach wodno-kanalizacyjnych. Ale już teraz jest chyba też uciążliwie na placu, ale już nie, nie tak jak w tym błocie. Jest ciężko chodzić po tym szutrze, ale kurzy się. Każdy może być niezadowolony, że ma złe dojście, ale to no, tak musi być.
No tak, o, ucie...
Na razie musimy to przytrzymać.
No tak.
Zaawansowanie robót na dzień dzisiejszy określamy na pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wszystkich prac związanych z przebudową Placu Wolności. W tej chwili są kładzione kostki granitowe wokół kościoła i droga prowadząca do, czy do poczty, do, do ulicy Wojska Polskiego jest tam. Zostaje, zostanie nam zagospodarowanie centralnego placu, gdzie będzie fontanna. W tej chwili widzimy na razie olbrzymią dziurę w tym miejscu, ale będzie to zaraz zabudowywane i będzie wykańczane. Myślę, że ten termin, jaki jest Wrześniowy, że będzie dotrzymany. Wszystko robimy, żeby był dotrzymany, żeby ta uciążliwość dla mieszkańców była jak najmniejsza. Ja również, bo ja wierzę, że Państwo macie telefony, ja również mam telefony no, narzekające, no, bo na uciążliwości, a
No ludzie są niezadowoleni, bo rzeczywiście uciążliwości są i to trzeba zrozumieć.
wszystko to się odbywa na żywym organizmie. To musi życie i mieszkańcy mieszkają w tym miejscu i musimy im zapewnić dojście, również dowóz towarów do sklepu musi się odbywać normalnie, no, z małą uciążliwością tylko. Ale już niedługo będą się męczy, męczyć i będzie rzeczywiście dobrze to wyglądało.
No właśnie do tej pory prowadziliście oczywiście inwestycje no zdecydowanie droższe, bardziej wymagające od strony technicznej inwestycje, jak chociażby budowa szkoły gimnazjalnej, ale to działo się jakby poza centrum miasta. Różnica jest taka, że nagle wchodzi ekipa, wchodzi wykonawca dokładnie w sam środek tego, co się nazywa organizmem miejskim.
Rzeczywiście to wygląda jak operacja na, na otwartym sercu, bo to jest centralne miejsce Barwic i przy, cały transport, cały przejazd się odbywa przez centrum Barwic. Też tu się kłania dla nas zrobienie jakiejś obwodnicy, bo zapchamy się zaraz w Barwicach zupełnie, że nie będziemy mogli przyjechać. Ale myślę, że jest to duża inwestycja dla, na budżet Barwic, bo to jest około cztery miliony dwieście, tam z dodatkowymi pracami to wyjdzie około cztery trzysta. Chociaż mieliśmy większą, ale tam nie było takich uciążliwości, bo to budowa odbywała się w szczerym polu, gimnazjum, tylko dojazd z materiałami był jakąś uciążliwością, a, ale nie było to takiego ruchu, jak jest na placu. No, ale myślę, że idziemy już teraz z górki i już teraz zawsze będzie lepiej, już nigdy nie będzie gorzej.
Będziemy przyglądali się sukcesywnie postępowi prac, bo to chyba też warto teraz odnotować ten moment, kiedy jest trochę trudno, kiedy to lato raczej będzie kojarzyło się z pracami w centrum miasta, ale w momencie, kiedy przyjdą kolejne lata, już nikt nie będzie pamiętał o utrudnieniach, ale każdy będzie się dziwił, jak przez całe lata to centrum nie wyglądało tak jak teraz.
Rzeczywiście, no, jak będzie już ładnie, to zawsze jesteśmy tak skonstruowani, że zapominamy to, co złe, bo złe wszystkie rzeczy zapomnimy, a będziemy widzieli ten, tę dobrą rzecz. Na pewno będą malkontenci, że będą również narzekali, że to im się nie podoba.
Nie, ja pamiętam to, do, pamiętam to dotychczasowe centrum, czyli ten dotychczasowy Plac Wolności, on rzeczywiście aż wołał o to, żeby szybko coś tam zrobić.
Ja myślę, jak pan, tak jak pan zauważył, nie będzie na co narzekać, bo już nie mogło, nie mogło być bardziej brzydko, jak było. Teraz będzie, no myślimy, że to jest właśnie na nasze możliwości i na nasz budżet, i na nasze chęci będzie naprawdę plac wyglądał. Nie będziemy się musieli niego wstydzić. Jak się zatrzyma ktoś w Barwicach, to będzie, zostanie mu w pamięci na pewno ładny plac wolności.
Plac Wolności ładny, bo tam nie będzie za dużo asfaltu. Oczywiście te asfaltowe drogi też będą, ale dominowała będzie kostka granitowa.
Tak, rzeczywiście dominuje, tylko jest kostka granitowa na placu. Będzie kawałek tylko na, na końcówce asfaltowych, to jest raptem trzysta metrów, to są, to są szczątki i szkolna będzie w Polbruku. A tu będzie cały czas, cały plac w płycie koloru żółtego granit, biała kostka bazaltowa i czarne takie obrysy. I to ta, na razie to widzę na rysunku, ale wydaje mi się, jak już położone przy kościele, że to będzie naprawdę rzeczywiście cieszyło oko.